Nazywam się Krzysztof Gierałtowski. Przez przypadek zostałem fotografem portrecistą. Nigdy nie interesowały mnie poorane przez naturę facjaty ludzkie. Dużo bardziej interesowały mnie ludzkie dusze, proszę Państwa, albo to, jaki jest człowiek. Bo kiedy pracowałem dla prasy, to zawsze mówiłem, że czytelnik posyła mnie do człowieka, a ja biorę tego człowieka w ręce jak świnkę skarbonkę, potrząsam nim i pytam, jakim jest człowiekiem. Bezustannie szukałem ludzi, których chciałbym spotkać, tworzyłem całe listy tych osób, dawałem te listy dziennikarzom, którzy robili wywiady. Czasami któryś z nich się zainteresował moimi propozycjami i tak to fotografowanie trwało. Bardzo często śledzę struktury skóry ludzkiej, grymasu twarzy i oka i innych detali. Ale z drugiej strony w portrecie niekoniecznie musi być widoczna twarz. Pokażę Państwu za chwilę portret Erwina Axera, reżysera teatralnego, któremu dałem szklaną kulę do ręki i on patrzy jak wróż, jak mag teatru w tąże kulę i nie widzimy, jaki ma nos, oczy i usta. Tym niemniej będę się upierał, że to jest jego portret. Mało tego, moje eksperymenty portretu bez twarzy doprowadziły mnie na przykład do stworzenia portretu Józefa Czapskiego, malarza i pisarza, gdzie wystarczają mi ręce arystokraty. Albo ojca Tischnera, który stoi na tle krzyża okna i dachów Krakowa, ale on sam jest czarną sylwetką. Ale jeżeli pomyślimy o jego męczeńskiej śmierci, to ten krzyż, na którym stoi ta sylwetka, ma jak gdyby prorocze znaczenie. Nowe techniki opracowania zdjęć przy pomocy Photoshopu i potem zapisywania i druku z tych skanów spadają mi właściwie z nieba, ponieważ dawniej zrobienie 10 odbitek bez gwarancji powtarzalności to był cały dzień pracy i masa zmarnowanego materiału. Teraz elektronika obdarzyła mnie ręką krasnoludka. To pozwala mi wchodzić w detale obrazu i bardzo dokładnie egzekwować to, co wyobrażam sobie, że powinno być na zdjęciu. Ponieważ dla mnie walor zdjęcia, wzajemne relacje czerni i bieli bądź kolorów stanowią o obrazie. Fotografia jest obrazem i o tym nie możemy zapominać. I to powinniśmy nauczyć się kształtować. Jeśli chodzi o Nikona, to jestem chyba najstarszym użytkownikiem zawodowych Nikonów w Polsce, bo przywiozłem je ze Szwajcarii, gdzie pracowałem w roku 1970. Każdy nowy obiektyw to był bodziec do eksperymentowania. W pewnym momencie, patrząc na to, jak fotografował Jeanloup Sieff i inni fotografowie mody, rzuciłem się na głębokie wody fotografii szerokokątnymi obiektywami. Teraz po latach doprowadziłem tą fotografię do pewnej perfekcji, tak, że nie widać chamskich przerysowań, a pozostaje niepokój, które te obiektywy właściwie zastosowane pozostawiają w obrazie. Poza tym bardzo prosto. Potrzebne światło może być każde, negatyw może być każdy. Właściwie można fotografować wszystkim, a dużo ważniejsze jest, żeby wiedzieć, co chce się osiągnąć obrazem i jak ten obraz należy zrobić. Żyjemy w świecie specjalizacji. Wobec tego nie róbcie sobie złudzeń, że będziecie mogli być fotografem niedzielnym i że osiągniecie sukces. To niemożliwe. Fotograf musi fotografować, żeby ćwicząc ręce i oko osiągnąć biegłość w posługiwaniu się tym martwym przedmiotem, jakim jest aparat fotograficzny. I wobec czego, jeżeli nie będziecie zdecydowani rzucić właściwie swoje życie na szale, żeby zostać fotografem, to dajcie sobie spokój. Z anonimowości można wydobyć modela kilkoma krótkimi ruchami prymitywnej lampki, prawda? Albo kazać mu się ruszać, prawda? O, jest bez brwi, brwi, nos, oczy, patrzy w górę, świecimy z boku. Istotne jest, żeby uzyskać takie patrzenie, żebyśmy mieli blask oka. Potem możemy szaleć, świecąc z dołu, z jednego boku, z drugiego boku. Taka lampka, która jest właściwie kawałkiem starej lampy biurowej, którą możecie znaleźć na strychu.
I potem zamontować ją do jakiegokolwiek klampa, do jakiegokolwiek uchwytu i wtedy macie ją zginającą się w zależności od waszej woli, fiksującą światło. Prawda? I wtedy możecie albo mieć nieruchomego modela i ruszać światłem, albo też ustawić światło i kazać ruszać się modelowi.